Things that go bump in the night.
What the? Jesus!
Me.
What a jerk.
Sam B.
Okay.
Shrunken heads, broken legs, body parts on the concrete. Cut 'em up, butcher style gators in the swamp. Red light, leave 'em dead, running like a track meet. Scared of nobody, what your motherfuckers want.
You know who I am? Do you have any idea who you're fucking talking to?
Believe me when I tell 'em I'm a boogeyman beast.
Or maybe you saw me in the playoffs.
Leave 'em slashed from their head to their feet.
I, I played for the fucking goddamn champions.
Pin prick to the chest of a bitch, well-fed, cooking meat, cannibal trying to eat. I got a zombie army, and you can't harm me. Yeah, who do your voodoo, bitch?
Hey, watch it. Asshole.
Drink blood like a vampire without warning. Who do your voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Whoa. Who do your voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do your voodoo, bitch? Let's go. Sam B to Papa Shango, I'm bearing some maybe. Handful of fingertips, toss them up like confetti. Stay full of corpse bitches, I'm a pimp of the dead. Come fuck with a zombie, I put a stake in your head.
Another drunk jerk-off who thinks he's God's gift.
Look, you want ghouls, I got fucking platoon.
Stupid git.
Maybe everybody dies, I'm see your ass real soon. Crack bones to the marrow, hot sauce, and they suck it. Now my juju ain't nothing to fuck with.
Sir, looks like you've had enough.
I got a zombie army, and you can't harm me.
What's your room number?
Yeah, who do your voodoo, bitch?
I'll make sure you get there safe and sound.
Drink blood like a vampire without warning. Who do your voodoo, bitch? Stand up. Sam B got the thing that go bump in the night. Who do your voodoo, bitch? Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Who do your voodoo, bitch? Let's go.
Excuse me, lady. Are you okay? Uh, can you hear me? What are you doing, sir? This is the woman's restroom.
Cut your head off, you leave your motherfuckers dead. I got a zombie army, Sam B.
Get off.
You can't harm me. Uh, Who do your voodoo, bitch? Drink blood like a vampire without I don't even use no knife.
Yeah. Excuse me, sir. Are, are you okay?
Who do your voodoo, bitch? I rip your arms off with my bare hand. Mm-hmm. Who do your voodoo, bitch? Yeah. Smack your mama with it. Who do your voodoo, bitch? Sam B.
Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Neti Gamer, e, PeachPine trzy, PeachPine, samo PeachPine, albo Liflafo. Dobra. Dzisiaj zagramy sobie w inną grę.
O dziwo. Nie jest to żadna gra na grach kropka p l. Jest to gra, za którą się płaci, o dziwo. Takie gram. Nazywa się ona Dead Island. Co to jest za gra? To jest gra, w której jesteś na wyspie, która jest zdechła, bo na niej nie mieszkają zwykli ludzie, tam są ludzie, którzy są y, dead. G-, g-, gra się zaczyna dead i to można powiedzieć Dead by Day, które tylko na-, nagrywałam do czasu, ale teraz ten ciąg, y, się, y, żałości przerwał i teraz gram w inną grę. Oczywiście ze mną będzie grać y, Big K, Carry Master i Raktank. <laughs> Jak skończę prolog, to będzie właśnie ze mną tutaj, kurde, dymy robić na tej wyspie. Temu ta island jest dead, bo przez nasze żarty, przez to, że w sumie zapanowałyśmy nad tą wyspą. No, gra jest stworzona przez Techland jakoś w dwa tysiące dziesiątym roku. Stara, stara, ale została zremasterowana. Czyli w sumie tylko grafikę poprawili, bo bugi nadal są. Niezmiernie ich dużo. Um, tak, to chyba tyle, co miałam powiedzieć. Um, ustaliliśmy już um, kiedyś w aucie, jak sobie rozmawiałyśmy, kto kim będzie grać. Ja chciałam e, taką e, Chinką grać, ponieważ um, kiedyś grałam, jak grałam sama i niestety e, nie mogłam wyjść z jakiegoś pomieszczenia i, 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 i ale bardzo chciałam na niej bić pełny level. Więc chciałam od nowa. Karolinie zaproponowałam samego B, który jest murzynem rapera, że ona się od razu zgodziła, bo taki na postacie były słabe. Dobrze. Więc to już uzgodniłyśmy, teraz będziemy grać. To jest gra, którą mieliśmy wczoraj. Gra z wczoraj, tak. Muszę ją usunąć, ponieważ um, no. Ach, nagranie się zepsuło. Niestety. A dobra, teraz będziemy grać nową grę. Jest wybór postaci. Oczywiście my już sobie wybrałyśmy. To jest Logan i Purna, nimi nie gramy. Nie, oboje w sumie są na tacy na odległość, no bo on rzuca, ona strzela, ale ich furie są mega słabe według mnie. Karina gra samym B, czyli takim tankiem, bo ma najwięcej zdrowia, za to energii ma mało. Um, oni się w sumie niczym aż nie różnią.
Znaczy mało, no ale no nie jest tankiem, bo ma więcej zdrowia. Nie jest szybki, nawet nie ma na więcej energii. Oj.
Oh, man. I used to be on top of the world, brother.
Być. Ale no. Ja gram e, Xian. Jest ekspertem od broni siecznej. Mam najmniej zdrowia ze wszystkich. E, jestem bardzo szybka i, i energiczna. E, no i dlatego częściej umieram. Będę na pewno w tej serii też umierać częściej niż Karna, bo mam mniej hapsów od niej. A więc dobra. Jak już to mamy za sobą, to teraz pora na historię Xian, ponieważ ma swoją, o dziwo. Posłuchajmy oto jej teraz.
My father was a very great man, a chief inspector for the Hong Kong police. Even though he died when I was ten, I remember him very well. He was killed by an enforcer for the Wo Xing Wo Triad, and I told myself then that I would follow in his footsteps and honor his memory. He taught me martial arts, and I continued to practice after he was gone. After finishing at the top of my university class, I joined the Hong Kong police and was chosen as part of the first all-female anti-organized crime squad. I worked hard. I did my best. But the men in charge never intended to put us on the front lines. They didn't train us the way they promised they would. They didn't believe any of us women were up to the task. We were only for show. Instead, my superiors sent me here, to this resort, to this front desk, to be an informer, to spy on wealthy Westerners. My father would not be proud of me. This work dishonors his memory. But I will do as they ask, for I am a patriot. But I know I am capable of much, much more. I just need the opportunity to prove myself.
No, mam nadzieję, że e, dostaniesz tą szansę. Masz się czym pochwalić w sumie, bo, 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 bo będziesz na Islandzie Dead ludzi. No, a więc to jest jej historia, bardzo smutna, jak zawsze, bo nie żyje jej stary. Zacznijmy grę. Tak, wiem, że prolog ukończyłam, ale chcę go pokazać i tak. Znaczy, nie, ja pierwszy raz gram w tą grę. Tak, ponownie mi rozegra. Coś się dzieje. Jakieś jęki słychać, Boże. To jesteśmy my, zakładam. Nie ten gościu z intra.
Ignorujcie ten znaleziono projekt. Ja pierwszy raz gram w to. Um, a więc jesteśmy my. Widzę swoje nogi. To jest szokujące. Coś... Hmm. Nie wiem. Patrzmy, co się dzieje. Mam jakieś zadanie? Opuść swój pokój. No dobra. Ja chcę tu pójść. A to może przejść? Nie. Uuu, coś się tu działo. Co to jest za okres? Mm, nie fajnie, ale sieka. O kurde, nawet tu wywalili drzwi. No nie mówcie, że to z traileru było.
Can't hurt to look.
Uuu, ludzie. Wow. Ale to jest przykre. To faktycznie są ci z traileru, bo, bo, bo kojarzę kieckę, tylko jej jakoś w remake'u <laughs> podjaśnili włosy z jakiegoś powodu. O, temu gościowi w sumie chyba też. Temu ma jakieś siwe. O, tu już nic nie ma. Dobra, okradłam smutną rodzinę, którą zabili. Znaczy, nie wiem, co się z nimi stało w sumie. Straszne rzeczy. Tu se ukradnę. Akurat mogę sobie poszperać. Tu i ówdzie. Bo, bo, bo. Ale nie musi na mnie czekać. Więc mogę sobie pokraść rzeczy i będę ich mieć więcej, będzie fajnie. O, na przykład portfel. Uuu. Mogę wejść do środka? Mogę. Ej, nigdy nie wiedziałam, że można wchodzić do środka. Dowiedziałam się tego po wczorajszej magicznej nocy, ale nie dowiecie się, co się tam stało. Okej, tu już też okradzione, dobra. Mm. Ale cicho. Znaczy, coś gadało, jakaś sekretarka Alexa, kurde. Z Amazonu, ale już... O. Ale, ale, ale nie ma ludzi. Znaczy byli, ale zdechli, co jest bardzo podejrzane. Nie mogę przejść. Mm, nie mogę uciec. Mogę biec. Ale to zanim pobiegnę, to sobie poszukam czegoś.
Maybe there's something in here.
By mieć od razu milion hajsu. Czy tu coś jest? Dobra. Nie ma? Oj. O.
Ale ładnie na tym polu. Oj, oj, coś się dzieje? No, chyba nic się nie dzieje jednak. No, co nie? O kurde. No i wykrakałam. O kurde, ale sieka. Co się dzieje? Czemu ludzie spadają z nieba? Jakaś masakra się tam dzieje. Widzieliście to? Kurde. Co tam się może dziać? Ludzie z balkonu wywalają. Co to za jakaś eksterminacja? Straszne. Wejdźmy sobie do bram piekieł. Tak dla zabawy. Oj. No i dupa mi, kurde, tyle miałam, kurde, przejść na dietę i kurde, to jest chyba moja motywacja, żeby wreszcie przejść na nią, ponieważ to już jest za dużo. Co się tutaj, kurde, dzieje? Czemu jestem czasami taka, co nie? Gruby moment, o kurde. A czasami nawet dobry jest gruby moment, bo, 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 bo ratuje cię od zombie. Tak się oczywiście.
I can see you through the camera. You feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon.
Żeby wypuść.
Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now.
O kurde, ale dużo tu krwi. Kurde, co tu się stało?
What's in here?
Coś jakieś, kurde, masowe morderstwa są. Mogę stąd skoczyć? Ja nie mogę. Ale krapi jest. Co jakieś ciski. Banoi Holiday Resort. No, jesteśmy na wyspie Banoi. Chyba Deadoi, bo kurde, dead ludzie są wszędzie. Uuu, misiu. Podobny do tego, co Meg kiedyś chciała. Tu coś jest. O kurde, ej człowiek, żyjesz? Nie. Nie mogę przejść. Tam są ludzie. Idę się ich zapytać o drogę.
It's the infected! Run! Run for the storage room!
Niemożliwe.
Just a bit farther.
Hej. O. Run, Loka, run. Run, run. <laughs> Jak biegnie. Run. Run. Shut that bitch. O. A. Kurde, ale się przestraszyłam. Znaleźli nas.
A, leczą, leczcie mnie. O. No mówię, to jest chaos się dzieje, ludzie mnie gonili, masakra. O co chodzi? Napiszcie w komentarzach, co myślicie, co się dzieje tutaj.
You hear what's going on out there? You want my inside here?
Ojejciu.
I'm doing it.
No!
Didn't I bloody tell you?
No, stop! Wait! Hey! Can you hear me?
Co za mnie?
Do you understand what I'm saying? Nod your head. Nod your bloody head!
I ain't asking you again.
Kiwaj.
Oh, thank God. I'm a doctor, not a bloody executioner.
No i gitarka. Od razu się wyluzowała atmosfera.
Do you know how close we came to bashing your head in?
Kurde.
Fuck, I should have never listened to Cinema.
Jak się trzęsie tu, o Boże. Loka, czemu płaczesz? Będę pić przy twoim uchu. Kurde, przesuń się. Iiii, fakcik.
Those things came for us and Sinamoi went out to kill them alone.
Dobra, idę tam.
Why won't anyone help him?
Co się dzieje? Oj.
We can't just let him die out there. He saved your life.
Nikt nie ma jej.
You owe him your life.
E, dobra.
Why won't anyone do anything?
No dobra, idę tam.
You going out there? Are you nuts?
No.
You're not gonna help him. Get the hell out of the way.
You at least have a weapon?
A czemu ta laska nie pójdzie, skoro taka jest odważna,
You need to find a weapon.
Help him!
kurde? Ty, ty też mu pomóż. Ja ci kopniaka w dupę wsadzę, co nie? Patrz na to.
Help him!
Nie odwracaj się to tak, kurde, płaska decho.
All right. This is fucking crazy. On three.
Zapamiętam cię, kobieto.
One, two, fuck it, three!
Patrzę na ciebie. Ui! A znaczy... O kurde, oni go gryzą. Ktoś mnie uderzył. I ryczy na mnie jeszcze, ceni? Ale dupa. No i nikogo nie trafiłam. Na szczęście grałam to ostatnio, więc pamiętam, co się stało. Dostałam kasę. Uuu. Zabij go, Loka. Czemu ty masz takie problemy?
They're coming again!
Masz. <laughs> Okej.
Over there.
No, oj. Ale sieka. Kurde. Ale to było dobre, co nie? Na szczęście już wszyscy nie żyją. To nie? Wow, jednak nie.
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
Ale ty jesteś zajebisty.
Are you there? Hello? Can you hear me? Shit. Hello?
We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives.
There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation. By air, by sea, but first you need to get here. To me.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? Oh, God damn it. I found you.
Ajajaj.
You're beat up pretty bad.
No thanks to you.
I am still.
Wow. Właśnie, dobrze, że mi zapauzowało grę. W tym momencie się już kończy prolog, więc mogę grać z innymi ludźmi. A więc na tym zakończę dzisiejszy odcinek. E, następny zobaczycie kogoś e, anonimowego, znaczy anonimowego, e, gwiazdy e, tego, znaczy następnych wszystkich w sumie odcinków, które będzie ze mną gadać. Celebryta normalny. Więc dobra, nie będę was spoilerować. Z kim? Do zobaczenia i cześć.